Nazywam się Paulina Szymanel, aka Mrówka. <laughs> Jestem zawodnikiem trójboju siłowego, już trójboju siłowego klasycznego od 3 lat i trójboju siłowego sprzętowego od niecałego roku. Zaczęło się od zwykłego uczęszczania na siłownię. Po prostu zaczęłam chodzić na siłownię. Chciałam zmienić, poprawić sylwetkę, wiadomo. I ze starszym bratem chodziłam na siłownię. No i to było tak, że mój brat mi zawsze mówił, że mam dokładać sobie ciężaru do takich ćwiczeń, do każdego ćwiczenia zwykłego, typu wiosłowanie sztangą, hantlami, cokolwiek, to mam zawsze dokładać ciężaru, żeby był jakikolwiek progres, nawet sylwetkowy. Potem zmieniłam siłownię i na tej drugiej siłowni spotkałam trenera, który coś tam wiedział o trójboju, zobaczył, że coś tam dźwigam i stwierdził, że może bym spróbowała wystartować w pierwszych zawodach. Wystartowałam w 2017 na Pucharze Polski. Te zawody spaliłam. Byłam nieklasyfikowana, bo wszystkie 3 podejścia w przysiadzie spaliłam, ale złapałam tam bakcyla i stwierdziłam, że tak, że to jest to, nawet jak mi te zawody nie wyszły, to chcę to robić. Później drugie zawody to były Ampy. To był wtedy Puchar Zarządu Głównego dla kobiet i tam zaliczyłam moje pierwsze zawody. Na początku była faktycznie różnica, były dziwne spojrzenia, były trochę śmiechy, że no to jest przecież dla facetów, że ty tego nie zrobisz i tak dalej. Ale od niedawna jest bardzo duży wzrost popularności trójboju wśród kobiet, bardzo duży. Ja widzę nawet na przestrzeni tych kilku lat, jak trenuję, jak to było na początku, ile kobiet, dziewczyn startowało, a ile startuje teraz. Trenując sport zawodowo nie patrzysz na to, jak będziesz wyglądać, tylko twoje ciało ma spełniać funkcję pod ten sport. To, co potrafi nasze ciało, jest znacznie lepsze, ważniejsze i sprawia więcej satysfakcji niż to, jak wyglądamy. Bo prawdę mówiąc, my nigdy nie będziemy się sobie podobać. My kobiety, no nie ma szans, że no, może są jakieś wyjątki, które stanie przed lustrem i powie, wow, wyglądasz, zawsze będzie coś, co nie będzie nam pasowało. A w momencie, kiedy nie patrzymy na to pod względem wizualnym, tylko funkcjonalnym, zaczynamy po prostu czuć się piękne, bo potrafimy piękne i wspaniałe rzeczy.
Psychicznie ten sport mi dał naprawdę bardzo dużo. Ale to też nie jest tak, że ja sama do tego wszystkiego doszłam. Ja doszłam do tego dzięki mojemu trenerowi, dzięki mojemu chłopakowi, który mnie wspiera i mam też wsparcie mentalne od psychologa sportowego i coacha, <laughs> więc to mam dużo jakby osób, które pilnuje tej mojej główki. <laughs> AZS mi bardzo dużo pomaga, szczególnie pod względem finansowym przede wszystkim. Wyjazdy na zawody. AZS zawsze wyciągał pomocną dłoń, zawsze dostawałam wsparcie finansowe, czy to na sprzęt, czy to na wyjazd, bo wyjazd na takie zawody jest bardzo drogi. Udział w takich zawodach jest bardzo drogi. Gdyby nie wsparcie AZS-u, to nie pojechałabym na wiele tych zawodów, bo po prostu nie byłoby mnie na to stać. Jestem na magisterce na ZIE, na Wydziale Zarządzania Ekonomii, tam mam już indywidualny program studiów. Tam jest mi znacznie łatwiej to wszystko pogodzić, dogaduję się z prowadzącymi. No i też to jest to, że już do tej pory miałam więcej sukcesów. Chcę iść tylko w sport. Teraz już jestem trenerem. Mam nawet swoją sekcję kobiet w Gdyni. Ja chcę się poświęcić jakby tylko temu, tylko sport zawodowy. To jest to, co chcę robić po prostu. Mój największy sukces to zdecydowanie Akademicki Puchar Świata w Estonii w zeszłym roku. No, zdobyłam tam jakby złoto i usłyszałam pierwszy raz w życiu Mazurek Dąbrowskiego, stojąc na podium i jakby jadąc tam nie spodziewałam się tego w ogóle, bo w nominacjach byłam trzecia. <laughs> No w ogóle nie wierzę do tej pory, że to jakby się stało wtedy. Miesiąc wcześniej startowałam na Mistrzostwach Świata w kategorii do 47 kg i te Mistrzostwa Świata również spaliłam, jakby nie zaliczyłam 3 podejść, więc byłam nieklasyfikowana całkiem. I to, że to były zawody miesiąc po miesiącu i spaliłam tak ważne zawody wtedy dla mnie, na które się bardzo długo przygotowywałam i włożyłam całe serce, a potem w miesiąc miałam się odbudować psychicznie i stanąć znowu do walki. Również dzięki pomocy i mojego chłopaka, i mojego trenera jakby udało mi się trochę głowę ogarnąć. Dużo mi pomógł właśnie psycholog Rafał Mazur. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie, co by było, gdyby tego sportu nie było. Mam nadzieję, że bym go odkryła <laughs> prędzej czy później.